A ja jestem też instruktorem turystyki kajakowej i bardzo sobie mile wspominam organizowane przez Jurka Świtka na Raduni Mistrzostwa Polski dla instruktorów. Bo to było na rzece Raduni, ciekawe przeszkody. To była frajda dla instruktorów i dla widzów. I to jest taka wspaniała impreza, że ja będę się starał spieszyć przez Atlantyk, żeby dopłynąć na początku września i wziąć udział w tych mistrzostwach. A jak nie zdążę, no to a wszystkich zachęcam, zapraszam, nie tylko instruktorów do aktywnego udziału, a widzów, ogromną masę widzów zapraszam, bo to naprawdę jest coś ciekawego. Zobaczyć, jak instruktorzy pokazują się, jak to mogą. A na przykład, zapamiętałem sobie w Żukowie, jak zrobili taką zjeżdżalnię chyba gdzieś z 5 metrów i my też z wielki tego oklaski tego i zjeżdżamy rynną do wody, no i tam trzeba było zaraz fikołki zrobić, bo eskimoski. To naprawdę ciekawy jestem, jakie tam w Tomaszowie wymyślą urozmaicenia nam, instruktorom i widzom. Zachęcam bardzo do udziału w następnych, to chyba szóste te mistrzostwa instruktorów turystyki kajakowej. Zachęcam, Olek Doba, papa.